Siemano, z tej strony Neo HD. Zobaczymy, co w tym tygodniu dali w PS-ie. Mamy tutaj formy zawodników. Ronaldo A, Neymar B, to także bardzo dobry tydzień się zapowiada. O, i z drużyny tygodnia tu widzę już Hazarda. No ale zaraz przejdziemy, zobaczymy. Jakiś dostałem GP. Nie grałem, bo nie miałem kiedy za bardzo. Coś tu jeszcze dostaliśmy. Agenta bierzemy, dobra. I idziemy zobaczyć, co tam dali w tym tygodniu. O, dali ten, do losowania Ligi Mistrzów. Zobaczymy, jacy to są zawodnicy tylko. W koszyku A mamy Ronaldo, Suarez, Mbappe, tych, co wszyscy już pewnie mają. W drugim koszyku teraz zobaczymy, co tam jest. W drugim koszyku jest Messi, Griezmann, De Bruyne, Harry Kane. Te pewnie wszyscy już też ich mają. No to zobaczymy, co w drużynie tygodnia. I mamy Flamengo jeszcze, piłeczki. O, zobaczymy, kto jest w drużynie tygodnia. Od początku będę jechał. Hazard 94. Akurat chyba mam dwóch. Macie, zobaczcie sobie statystyki. Dobra. Bruno Fernandes, Portugalczyk ze Sportingu. Szybki. 48 leveli. Muslera, bramkarz. Townsend, Crystal Palace, też 47. O, szybki jest strasznie, 92. Tu już jakiś z Bayeru Leverkusen. Davis, Rafa Silva. On chyba był na czarnej piłce ostatnio. I tu mamy jakiegoś Duńczyka. O, Arnolda mamy, ale czemu tylko na złotej? Prawego obrońcy, co się popisał teraz w meczu Ligi Mistrzów. Przytomnością. Elegancko dograł do Origiego z rogu. I tu mamy Chilijczyka jeszcze. Dużo staminy ma, ale wolne. Także tyle. Zobaczymy, co tam Flamengo jeszcze proponuje. O, tu już nieźle. Ale wolny strasznie. Diego.
Dużo utrzymania przy piłce. Bramkarz Diego Alaves. <clears throat> Vitinho. 50 leveli do rozwinięcia. To z tego może by coś było i wszędzie może grać. Tu obrońca. Też dużo leveli do rozwinięcia. Celler. Rene. I ten. No także jak ktoś nie ma, to może sobie losować, ale jeszcze mi się przypomniało, zobaczymy, ile Arnold ma leveli. Czy z niego by coś tu było. O, 69 leveli. To śmiało jego brać. Dużo podania ma. Co tu ma? Jeszcze ma. O, dokładne dośrodkowania, wyważone podania. One touch. O, Arnolda inwestujcie. Prawy obrońca może być dobry z niego. I tu mamy piłeczkę. I co tam jeszcze mamy? Jeszcze tu chyba widziałem coś. <clears throat> Zmieniający się event co 2 dni z komputerem, ale ja z komputerem nie gram. Jeden mecz tutaj chyba. Tak, zaraz zobaczymy. I kooperacja też o piłeczkę. Dobrze, że chociaż to dają. I jeden mecz z kimś i też piłeczka. Także to tyle. Jak się podobało, zostawcie łapkę i suba. Do zobaczenia i cześć!